5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1. Nowy rok!
Nowy rok!
Z tym talerzem tu łażę w ogóle.
Nowy rok! Nowy rok!
Nowy rok!
Jej! A ten Kevin i złodzieje nic nie zareagowali. A gdzie fajerwerki? Coś tu nie tak, coś tu nie gra.
Nie ma! A zawsze był.
No właśnie, coś tu nie gra, coś tu nie pasuje. Aha, ciemność. <laughs> Choinka jest, wszystko jest na miejscu. Przywitaj się. <laughs> Co? Co? Aha. <laughs> Jakoś coś nie tak?
Jest tutaj jakaś różnica, no.
No raczej nie. No kto to zauważy? No tak.
No raczej chyba nie.
No nie ma żadnej tu różnicy. No leżakują, no wygodnie im, no jest okej.
W ogóle. W ogóle. No się.
Słychać nie widać.
O, tam są.
Co? Ja nie widzę.
Są. Tam idealnie przy ścianie.
<laughs> Pokaż, ja nie widzę. Aha, no są. Kurde, szkoda, że tak telefonem nie można zrobić.
Ej, też tam
Tędy się nie otworzy, kochanie. Trzeba z drugiej strony otworzyć.
Bo tu nie widać, ale ja.
są tam.
No są złote, ale piękne. Nie no, strzelają, ale nie widać telefonem. Cholera. Szkoda. Boże, sala. Ej no, są. Szkoda, że nie mogę wyjść na dwór, to ten, wiesz, by się nagrało. <laughs> A ty nie patrzysz w ogóle.
Nie, bo ja piszę na grupie naszej wesołych szczęśliwego nowego roku.
Aha, wesołych świąt? Święta już dawno były.
Napisałam szczęśliwego nowego roku.
Aha. Uwaga! Uwaga! Boże, co to był policzek?
I jeb.
<coughs> Pusta ładowarka. Czas na imprezkę! <laughs> I już balony się zgromadziły.
No? Nie, no bo dzisiaj ustaliliśmy, że do 00:30. Tutaj z drogi.
Ej no, ale ładne! To nareszcie... Wow!
Wow.
Nareszcie mogę nagrać, to będzie widać.
Tak, na suficie.
Aha, dobra, sorry.
I to
Weź to weź drabinę i wejdź na sufit. Albo na sufit.
Nie, dobra, ale to faktycznie wygląda, jakby to było na suficie, bo się odbija.
No właśnie!
O, zakryję ręką. O, i zgasły. I po wszystkim.
Ale ktoś tutaj z ulicy puszczał.
No.
A w ostatnim roku też puszczali z ulicy i coś tam nie wyszło i w ogóle strzeliło w auta. I później były auta uszkodzone.
Co? Jakie?
I co się stało?
No bo w tamtym roku coś nie wyszło i jak oni zrobili tutaj na tej ulicy fajerwerki, to wszystko strzeliło w auta, bo coś nie wyszło. I później były auta uszkodzone.
Pomachajcie do kamery. Dziewczyny, zbliżcie się.
I co, ile płaciliście?
Pomachaj, pomachaj do kamery.
Nie, nam akurat nie, bo my mieliśmy gdzieś indziej, akurat samochód idealnie na tej ulicy.
Pomachaj do kamery.
Boże, cześć.
<laughs>
A ty to nagrywasz tak na żywo?
Tak, ona to daje na kanał.
Nie, nie na żywo, nie na żywo, ale no.
Ona to daje na kanał.
Daję na kanał, ale nie na żywo.
No rzucajcie.
Hej, szczęśliwego nowego roku!
Boże.
I tobie też.
Dziękuję, nawzajem.
Boże, co to jest? Wyłączcie światło.
Nie, nie wyłączaj, bo wszystko widać.
Mi nie widać, patrz.
No to przyłóż rękę, będzie widać. Patrz, jak tu przyłożysz. Tak nie do kamerki, to będzie.